Witam, z tej strony Agnieszka Mikołajczak, a to jest podcast Anatomia w pięć minut. W trzydziestym piątym odcinku podcastu opowiem o mięśniu zginaczu długim kciuka i o tym, dlaczego jest on tak dla nas ważnym i wyjątkowym mięśniem. Zapraszam do wysłuchania. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie i aby nie przedłużać nudnym wstępem, przejdę od razu do omawiania dzisiejszego mięśnia, a mianowicie zginacza długiego kciuka. Wraz z poprzednio omawianym mięśniem, a mianowicie zginaczem głębokim palców, stanowi trzecią warstwę mięśni przedramienia, a dokładniej zginaczy mięśni przedramienia. Tylko u dołu przedramienia jest częściowo odkryty, ale tak to praktycznie cały przykryty jest innymi mięśniami, takimi jak nawrotny obły, ramienno-promieniowy, zginacz promieniowy nadgarstka oraz zginacz powierzchowny palców. Pod nim to już tylko kość promieniowa, błona mięśniowa i przylega też do mięśnia nawrotnego czworobocznego. Więc jakie jest jego anatomiczne usytuowanie? Najprościej rzecz ujmując, biegnie od kości promieniowej do paliczka dalszego kciuka, ale nie jest to jednak aż takie proste. Na tej kości promieniowej przyczepia się do powierzchni przedniej, a dokładniej pomiędzy przyczepami mięśnia odwracacza oraz nawrotnego czworobocznego. Dodatkowo przyczepia się do znajdującej się tam błony międzykostnej i mówimy tu o jego głowie promieniowej, właśnie od kości promieniowej. Ale czasem też puszcza pasmo od nadkłykcia przyśrodkowego kości ramiennej i mówimy wtedy o głowie ramiennej. Biegnie sobie dalej w stronę przyczepu końcowego jako ścięgno przechodzące przez kanał nadgarstka i kończy się, jak już wcześniej wspomniałam, na paliczku dalszym kciuka, a dokładniej na jego podstawie. Z rzeczy ważnych, brzusiec tego mięśnia jest półpierzasty, a ścięgno tego mięśnia jest jedynym długim ścięgnem zginającym kciuk. Jak już jesteśmy przy zginaniu kciuka, to mamy jego już jedną funkcję, więc omówimy sobie też pozostałe.
Poza tym, że zgina kciuk, zgina też rękę i to dość silny jest w obu tych funkcjach. Poza nimi odwodzi również rękę, ale tutaj już nie szaleje w swojej mocy. Raczej słabo mu to wychodzi. Pozostało nam jeszcze unerwienie, które pochodzi z nerwu międzykostnego przedniego C sześć T H jeden, gałęzi nerwu pośrodkowego. Z ciekawostek to zdarza mu się mieć dodatkową głowę zwaną łokciową, bo biegnie ona od wyrostka dziobiastego kości łokciowej. Nie występuje to zbyt często, ale znów nie za rzadko, bo w końcu głowa ta dostała swoją anatomiczną nazwę, więc można jednak jej się spodziewać. Kwestia znowu odpowiedniej palpacji i umiejętności jej interpretacji. I jeszcze jedna informacja jest taka, że mając ten mięsień jako zwierzęta, jesteśmy wyjątkowi, bo występuje on osobno jako samodzielny zginacz tylko i wyłącznie u człowieka. U żadnych innych naczelnych nie jest tak wyizolowany. U innych zwierząt naczelnych jest zazwyczaj zlany w jeden mięsień zginacz głębokich palców, przez co traci dłoń swoje możliwości chwytne w takim stopniu jak u nas. Taki mały mięsień, a takie znaczenie w postępie ewolucyjnym nam zapewnił, wspomagając wytwarzanie różnych rzeczy przez lepszą możliwość chwytną. Także warto go znać i się chwilę nad nim pochylić, więc zostawiam Cię już w tym momencie z nim i odsyłam również na stronę internetową, gdzie tekst będzie dostępny również w formie pisanej. Poza tym znajdziesz podcast na różnych platformach podcastowych, na YouTubie i zapraszam do śledzenia nas na Facebooku oraz Instagramie, bo pojawi się wkrótce informacja o niespodziankach, jakie szykujemy. Na tę chwilę dziękuję i do usłyszenia za dwa tygodnie. Pozdrawiam serdecznie. Anatomia w pięć minut. Agnieszka Mikołajczak.